Dzień dobry i witajcie w nowym vlogu. Słuchajcie, ja właśnie wysuszyłam swoje włosy. Wyglądam jak Hagrid z Harry'ego Pottera. Nie będę dzisiaj ich prostować, chcę po prostu nałożyć właśnie oliwkę. Mam taką z Avonu. Zaraz Wam pokażę w ogóle, jak ona wygląda, żeby te włosy po prostu odżywić. Nałożyłam dzisiaj maskę na włosy. Trzymałam ją tak z 15 minut, jak wiecie, jak się kąpałam i tak dalej. O wiele lepiej włosy są w dotyku, nie są aż tak suche, ale jeszcze widać, wiecie, po suszeniu, no niestety, taką mam tendencję do tych włosów, takie one są wysoko porowate, tak to chyba się nazywa. No i wyglądam po prostu jak Hagrid teraz, ale nie chcę ich, jak to się mówi, zapomniałam, chciałam powiedzieć, że prasować. Wypadło mi teraz z głowy. Prostownicą. Nie pamiętam słowa teraz. Chciałam je wyprostować, ale nie będę tego robić. Poczekam do jutra. Dzisiaj mamy sobotę w ogóle. Nie pamiętam, jaka data, ale napiszę Wam tutaj. Jest sobota i właśnie wybieramy się na małe zakupy, takie troszeczkę świąteczne. Chcemy dzisiaj wybrać także kalendarze adwentowe, jakieś tam czekoladkowe i Natalka sobie szuka też dla siebie kalendarza. Zobaczymy, pójdziemy do drogerii jednej, drugiej, może coś kosmetycznego ona sobie coś tam wybierze. Zobaczymy, może po prostu z niczym nie wrócimy. Zobaczymy, jak to dzisiaj wyjdzie w tym dniu. Trochę zakupów, co jeszcze miałyśmy zrobić? Aha, no i bardzo chcemy iść dzisiaj do Nandosa, więc idziemy do restauracji. Jest godzina 11 teraz, więc to będzie taki lunch. Zaraz zjemy śniadanie. Zjemy śniadanie i pojedziemy właśnie na zakupy. No tak jak widzicie, ja już się trochę ubrałam i mam bluzę z kapturem, po prostu założę sobie płaszczyk i no i wyskoczymy. Nie będę jakoś tam, wiecie, się super dzisiaj ubierać. Chcę po prostu być na luzie. Zrobimy szybkie zakupy, wrócimy do domu i mam pełno, pełno biżuterii do zrobienia. Zresztą zaraz Wam pokażę, jak to wygląda u mnie w pokoju. Wstawione. Tu jeszcze koszulka się nie wysuszyła z wczoraj. Jake czeka na swoje przysmaki.
Sip.
O.
Lej. Kipun.
I od razu zwiewa. Zwiewa od razu do pokoju. Robimy teraz śniadanko. To z wczoraj jeszcze. Właśnie jajka ugotowałam. Będą dwa bajgle do tostera, zaraz tylko tam włożę. No i jeszcze awokado posmarujemy. Ja i takie będzie fajne, pożywne śniadanie.
W końcu siedzi w swoim siedzeniu. On, wiecie co, mieliśmy bardzo duży problem, żeby on sobie, wiecie, siedział w swoim siedzisku, ale w końcu się udało. I od czasu do czasu po prostu siada, kładzie się, no i na nas się patrzy. <laughs> Śniadanie gotowe, jak dla królów. Mój pokój po prostu wygląda tak. Masakra. Będę robiła dzisiaj tego zdjęcia, więc nawet nie sprzątam tego na teraz. To jest ta oliwka, co wam mówiłam, olejek z Avon Deep Restore Hair Serum. Serum, tak? Nie olejek. No ale to taki, wiecie, w formie takiego olejku. Dosłownie kilka kropelek nałożę na rękę, rozgniotę i wymasuję tutaj właśnie we włosy. I mam nadzieję, że będzie troszeczkę lepiej to wyglądało. Tak więc ten używam. Mam jeszcze tutaj jeden taki, pokażę wam wyżej, tu też z Avonu. I ten jest jakiś z diamentem. Ale powiem wam, że one są bardzo podobne do siebie. W bardzo dobrej cenie je dostałam, tak więc używam. Ten mi jakoś chyba bardziej podchodzi niż tamten żółty, więc użyję dzisiaj ten. A tam oczywiście w oddali moje ulubione perfumy arabskie. Natalka zaraz wróci ze spaceru z psem, zjemy śniadanie i wyruszymy na zakupy. Przygarnęłam sobie taką fajną bransoletkę i chyba zostanie ze mną. Mam oczywiście jeszcze taką na sprzedaż, ale jakoś tak mi się spodobała, więc wezmę. Ma takie fajne detale, widzicie? Diamenciki takie, bardzo ładnie to wygląda. I przygarnęłam sobie jeszcze pierścionek. A czemu nie? Taki fajny Bulgari z cyrkonią. Piękny jest. Jesteśmy właśnie w Bootsie i po prostu ja nie wierzę. Zobaczcie, maseczki po 4,50. 4,50 za maseczkę do twarzy, ale dobra, to po prostu byłam w szoku. Wzięłam właśnie różne zestawy kosmetyków dla rodzinki. Są mega promocje. Normalnie wszystko za pół ceny jest. O, ale z Harry'ego Pottera fajne rzeczy. No tylko zobacz. Są skarpetki? Chyba tak. Bo wiecie, mamy fanów Harry'ego Pottera u nas w domu. Jeszcze widziałam mega zestaw z Ted Bakera za pół ceny z 50 na 25, więc na pewno wezmę, dam go po prostu w prezencie. No, idziemy dalej. Jeszcze szukamy kalendarza adwentowy, wiecie, coś zobaczyć, ale jakoś nic nie widzę. Znalazłam, mamy Joe's, to chyba są skarpetki. 12 dni, Harry Potter jest tam na dole, ale to są skarpetki, co? Ten jest fajny. 45 funtów, to jest Soap and Glory. Zobaczysz go, Natalka? To chyba jedno pudełko, czy to wszystko jest? A nie, to jest całość, wow. Duże. Ale nie wiem, jeszcze popatrzymy. To jest to właśnie pudełko Ted Baker z fajnymi produktami. 52 funty, a on jest za pół ceny. Tak wyglądają rzeczy w środku.
Ciekawy jest, ale teraz się zastanawiam, komu go wziąć, bo w zasadzie większość prezentów mam, tylko dla dzieci mi brakuje. 25,50, no, dobra cena. Jeszcze chwilę pomyślę. Spontanicznie zamówiłyśmy właśnie bilety do kina. Sorry, że tak jasno tu jest. Jestem na parkingu. Właśnie wrzuciłam rzeczy do samochodu. Powiem wam, że poszalałyśmy dzisiaj z zakupami. Nie mamy wszystkiego, co chciałyśmy kupić, ale większość rzeczy jest, tak więc super. Lecimy właśnie do kina, bo już się zaczął film, ale wiecie, tam reklamy i tak dalej. Tak się zgrzałyśmy. Ja zdjęłam swój płaszcz, Natalka też swoją kurtkę. Niby 14 stopni, ale powiem wam tak, to do jednego sklepu, to do drugiego sklepu jest po prostu mega gorąco. Więc zdjęłyśmy kurtki, zostawiamy je w bagażniku i lecimy do kina, a później jeszcze pójdziemy na lunch. Coś jeszcze musimy wziąć? W ogóle tutaj autobus stoi i ma silnik włączony. Nie jest to fajne. O Jezu, jaka jestem normalnie wymęczona. Ale idziemy się troszeczkę obejrzeć coś fajnego, a później pójdziemy coś zjeść. A dziś oglądamy ten film, Wakanda Forever. Ja się nie mogę doczekać Awatara. Ten ostatnio oglądałyśmy, Black Adam. Patrzę, że coś tutaj jeszcze jest dla dzieci. Bardzo często tutaj przychodzimy. Jesteśmy już po filmie, powiem wam, że naprawdę był świetny. Na coś podobał ci się? Mi bardzo. Poszłyśmy do, wiecie co, do H&M-u zaszłyśmy. Natalii bardzo się jedne spodnie podobają, ale nie ma ich na razie. Więc pani powiedziała, żeby sprawdzę sobie online, zobaczyć, w jakim sklepie są dostępne i jest w Hounslow, więc może pojedziemy tam, zobaczymy jeszcze. Znaczy nie dzisiaj na pewno, albo po prostu <laughs> zrobiłam, żeby mnie poinformowali, jak będą w sklepie online, więc zobaczymy, może to wtedy się po prostu kupi. Jakieś takie spodnie cargo, czekajcie, może wam pokażę. Jesteśmy teraz w kolejce. Uuu, pokaż. Tak wyglądają spodnie, takie z kieszeniami z boku. Gdzie jakoś się nie ten... O, chyba teraz lepiej troszeczkę widać. I takie jasne chcesz, tak? Były też jeansowe, ale jeansowe były z takiego grubego jeansu, więc dla mnie to tak średnio się one podobały. Więc Nati woli jednak takie. Jeszcze pójdziemy do New Looka, bo jesteśmy w kolejce wirtualnej z Nandosa. Czekamy. Musimy czekać. O, teraz nie widać. Musimy czekać, aż dostaniemy powiadomienie, bo na pewno pełno, pełno, pełno ludzi tam było.
Więc wrzuciłyśmy zakupy do samochodu znowu. Pójdziemy jeszcze do New Looka i idziemy coś zjeść. No i czekamy na jedzonko. <laughs> Numer 15. To jest najlepszy sos. Medium peri peri z czosnkiem. No i jest jedzonko. Co, Nati, masz? Burgera. A ja mam kurczaka. I oczywiście pirinez. Ale wymyśliłam ostatnio, że można mieć majonez darmowy, do tego sos i wychodzi to samo. Jesteśmy już w domu. Czekajcie, jak ja mogę sobie usiąść, żeby wam pokazać, co kupiłam. Takie wszystko ciężkie, że po prostu wow. Kupiłam szczoteczki do zębów w funciaku za funta 3 pak z Oral-B, bo zapomniałam kupić w Bootsie. No i tak, mam tutaj zestawy. O, patrzę, że jeden jest nawet otwarty. Pies szaleje. Właśnie byłam z nim na spacerze. To jeden z zestawów dla facetów z Dove. Wszystkie były w promocji za pół ceny, więc po prostu super. Patrzę, że bateria mi miga, więc nie wiem, czy mi się uda dokończyć. Jak coś, to zaraz do Was wrócę. Lynx kolejna. To jest po prostu do mycia ciała, żel i dezodorant. 7 funtów, ale zapłaciłam połowę. Nie wiem właśnie, czy w B&M nie jest przypadkiem taniej. To jest coś fajnego, naprawdę. Kupiłam szampon i odżywkę Monday. To chyba jest taka firma. Wygładzający odżywka i wygładzający szampon z taką fajną pompką. Bardzo fajne te pudełka są. Natalka bardzo chciała, więc ona pewnie to ode mnie dostanie w prezencie, pewnie na Mikołajki. Ona chyba nawet nie wie, że ja to kupiłam. <laughs> Chociaż nie, chyba wie, chyba wie. Podładowałam trochę baterię. W ogóle zapaliłam światło, nie wiem czemu ja tutaj siedziałam przy jednej tej lampce. No i zatrzymałam się na pokazywaniu dla Was tego pudełka z Ted Bakera. I słuchajcie, te piękne pudełko jest po prostu wow. Aż Wam pokażę, czekajcie, zdejmę to. Spójrzcie na to. Taki napis złoty tutaj. Bardzo ładnie to wygląda. Tu są wszystkie te kosmetyki. Jest bardzo ciężki. Tu jest napisane, że to jest do kąpieli i do ciała kolekcja. Sporo kosmetyków w środku. Na pewno komuś dam z moich znajomych tutaj na święta i będzie na pewno zadowolony. Myślałam, czy kupić, czy nie. Sama chętnie bym przygarnęła takie pudełko. A później sobie pomyślałam, bo w zasadzie już mam wszystkie prezenty dla rodziny. Nie mam dla koleżanek prezentów, tak więc na pewno któraś z nich dostanie ten prezencik. I zobaczcie, cena oryginalna, ile tutaj jest? 52 funty. Oczywiście zapłaciłam połowę. Tak więc mam to. Teraz tak sobie myślę, że mogłam wziąć jeszcze jedno pudełko, ale dobra. Primark, jak widzicie, ale przed Primarkiem jeszcze zaszłyśmy do sklepu The Works, tam się nazywa. I tam są bardzo takie tanie książki, takie właśnie różne gry planszowe, puzzle, takie fajne rzeczy do robienia. I kupiłam Natalce takie do robienia no, zabawki, tak?
To się na szydełku robi. I tu jest Hermiona z serii Harry'ego Pottera i sowa. I ona dzisiaj właśnie chce zacząć sowę robić, więc zaraz dla niej to dam, a Hermionę pewnie będzie robić później. Były też jeszcze Harry Potter. Wszyscy w zasadzie z tego, z Harry'ego Pottera. Wszystkie postacie, tak mi się wydawało przynajmniej. Tutaj kupiłam, to będzie w prezencie do malowania kamieni z neonem. Będą się świecić też w ciemności, jeśli się nie mylę. Chyba. Nie, tylko chyba są neonowe, tak. Więc takie fajne właśnie tutaj macie taki stencil, czyli można sobie odwzorować coś. Mamy dużo dzieci w rodzinie, znaczy dużo, no kilkoro dzieci, więc tak myślę, w prezencie będzie fajne. Natalka dokupiła sobie taki set do matematyki. Tutaj macie i ekierkę, i linijkę, co tu jeszcze? Cyrkiel. Taki wiecie set i on jest w metalowej takiej puszce. No i tak, po pierwsze puszka jej się złamała, po drugiej pogubiła swoje rzeczy, tak więc sobie dokupiła. W ogóle zdziwiłam się, bo to kosztowało, zaraz wam powiem, ile to kosztowało. 6 funtów. 6 funtów. Ja pamiętam, że to w funciaku było za 2 funty. 6 funtów w WH Smith, nie? Takim, jeżeli jesteście z Anglii, to wiecie, bo w funciaku nie było nic kompletnie, w ogóle żadnych takich rzeczy. Więc no, przepłaciłyśmy, ale jak trzeba, to trzeba kupić. Jest to kupione, no i zaszłyśmy do Primarka. W Primarku, wiecie co, tak na szybko w zasadzie chodziłyśmy. Ja chciałam sobie kupić takie leginsy, są teraz bardzo modne, one są ocieplane i już miałam je w ręku. One 7 funtów chyba kosztują, mają taki po prostu plusz pod spodem. I miałam już je w ręku, mój rozmiar, bo oczywiście myślałam, że pewnie nie będzie mojego rozmiaru, ale było pełno tego i były czarne, były takie szare chyba. Czekajcie, coś z włosami nie tak. No i wzięłam te czarne i tak sobie myślę, myślę, myślę sobie, ja nie będę chodziła w takich leginsach. Mi jest zawsze ciepło. Ja wiecie, nie stoję na przystankach, nie czekam na autobus czy coś. Nie wiem, nie pracuję w lodówkach, żebym musiała mieć ciepło cały czas. Wiecie, muszę zabrać włosy. Wiecie co? Ja mam ochotę dzisiaj je po prostu ciachnąć, o tak, dotąd. Cały dzień mi po prostu przeszkadzają, jest mi gorąco w nich. Nie wiem, co się w ogóle dzieje. Po prostu dziś nie jest mój dzień włosowy. Nie wiem, czy też tak macie. No i odłożyłam, wiecie co, te leginsy, nie wzięłam ich. Po prostu stwierdziłam, że no raz może je założę. Jak sukienkę nakładam, no to przeważnie zakładam rajstopy takie ciemne i tak, i tak, więc nie potrzebuję ich. Ale wzięłam sobie przepiękną piżamkę i nie śmiejcie się ze mnie, ale jest to taka piżamka, o nawet nie wiedziałam, ile ona kosztowała, 11 funtów kosztowała. Wzięłam sobie L-kę.
To jest taka piżama, jak to się mówi, koszula nocna. I taka prawdziwa koszula z kołnierzykiem. Bardzo sobie o takiej marzyłam. Ja miałam wcześniej taką czarną z białym wyszyciem, ale czułam się w niej tak bardzo, jakbym była jakąś pokojówką chyba. Tutaj sobie pomyślałam, że wezmę tą z długim rękawem, koszulowa taka. Pomyślałam po prostu, że pod spód, bo ja za bardzo koszul nocnych nie lubię, a nie było z takiej krótkiej. Więc pomyślałam sobie, że założę po prostu swoje spodenki, kolarki pod spodem i będzie mi się dobrze spało. A jak będzie mi bardzo przeszkadzało, to zawsze mogę ją sobie uciąć i będę miała koszulę. Bo w zasadzie koszuli szukałam takiej dłuższej, ale jest ok. Więc mam to. I tu kupiłam właśnie, po to poszłam, dla mojego bratanka na święta. Chyba mnie nie ogląda, nie. Kupiłam jemu ten taki Snoozy, jak się nazywa? Z Minecrafta. Zobaczcie, jakie fajne. I wiecie co, to był, bo byłyśmy tam chyba tydzień temu, czy 2 tygodnie w tym Primarku i nie było rozmiarów, a dzisiaj było tylko ten, jeden jedyny wisiał po prostu i jeden malutki, więc od razu wzięłam to, więc jest, tutaj ma też kieszeń, jest mega milusi, więc będzie miał też dodatek do swojego prezentu. I na to wszystko. A nie, Natalka jeszcze wzięła sobie kapcie takie, nie mam pojęcia dlaczego, zobaczyła je, przepraszam, i powiedziała, ja muszę je mieć, więc są kapcie. Musisz powąchać? Ale tego się nie gryzie, wiesz? To nie jest dla ciebie. Co to tak? Nie, to cię nie gryzie tego. To nie jest dla ciebie. Co ty myślałeś? Natalce trzeba zanieść, wiesz? Natalka wzięła Elkę sobie na 40. Ona jest teraz, no w zasadzie 39-40 ona jest. Więc sobie wzięła, powiedziała, że będzie chodzić w kapciach. Więc okej, niech chodzi sobie w kapciach. Bardzo dobrze, będzie ciepło w stopy. I to wszystko z tych zakupów. Nie, Jake, nie wolno tego. Byłyśmy też w Lidlu. Kupiłam owoce, bagle i co jeszcze kupiłam? I chlebek. Owoce sporo, sporo kupiłam. Właśnie tak załadowane szłyśmy do samochodu. Na 2 razy musiałam chodzić tam i zanosić rzeczy, bo po prostu było tego za dużo. Za dużo. A w Nandosie bardzo długo czekałyśmy na jedzenie, ale było przepyszne. Ja nie dałam rady dokończyć, Natalia również nie dała rady dokończyć, zostawiłyśmy po prostu jedzenie, już nawet nie brałyśmy ze sobą. Więc taki dzisiejszy był dzień. I chyba będę teraz kończyła, już nie będę Wam pokazywać jedzenia, bo Natalka chyba już nawet tam położyła rzeczy do lodówki, wiecie, do owoce kiwi. Jeszcze kupiłyśmy banany, maliny, borówki, bo po prostu nie miałyśmy żadnych owoców. No i w końcu się obkupiłyśmy. A w ogóle pojechałam dzisiaj po paczkę jeszcze, nie wiem, czy Wam mówiłam, bo koleżanka mi wysłała paczkę tutaj z Anglii i ona, ja w ogóle o niej zapomniałam. Przeważnie ja dostaję maila z powiadomieniem, że o, jest paczka do odebrania i ona zawsze mi wysyła do takiego sklepu, żeby było łatwiej, jak mnie nie ma w domu, żeby, wiecie, nie odsyłali tego. No i nie dostałam tego powiadomienia i wczoraj weszłam na e-maila i patrzę, gdzie jest ta paczka. Znalazłam maila, Jake, nie wolno. Znalazłam maila, a tam było napisane, och no, Że o nie, twoja paczka coś tam nie może być zostawiona w sklepie. I trzeba było tam nacisnąć, ja nacisnęłam i patrzę, a tam zostało wysłane do jakby lokalnego DPD, gdzie nie mam pojęcia, gdzie to jest. Napisałam do niej wiadomość, ona sprawdziła tam na trackingu, gdzie się mówi, słuchaj, oni mi odesłali tą paczkę. No Jake tak. <laughs> Aż Jake się na mnie popatrzył. Odesłali paczkę po prostu. No. No odesłali paczkę. <laughs> Widzicie? Odesłali paczkę i ona mówi, że po prostu wyślę ją jeszcze raz. Nie mam pojęcia, dlaczego tak się stało. Może ja coś ominęłam? Może ja tam, wiecie, jak przyszło to powiadomienie, bo to przyszło 8, dziś jest 12, a mi się wczoraj przypomniało 11, więc jak mi się to przypomniało, to może wiecie, w międzyczasie ja powinnam tam kliknąć i nie wiem, ustalić, żeby w inne miejsce to dali, czy coś, nie mam pojęcia, więc może ja przegapiłam. Więc odesłali to do niej i ona po prostu wyśle jeszcze raz. Możesz sobie wziąć ten. Będziesz sowę robiła? Może jej się uda, to wam pokażę następnym razem, czy co jej tam wyszło. Wiecie, Natalka jest bardzo kreatywna i bardzo ma takie manualne rzeczy, lubi haftowanie krzyżykowe, w ogóle, no lubi takie rzeczy. Tylko że ona zawsze chciała coś takiego zrobić, tylko że tutaj jest instrukcja na rękę prawą. Wiecie, że Natalka jest leworęczna i po prostu będzie jej ciężko zrozumieć, jak to idzie, ale myślę, że dasz radę. Możesz na YouTubie obejrzeć, jak to się robi. Wiesz, jak już się nauczysz jeden po prostu, to będziesz wiedziała, jak to robić. Na pewno. Więc jak Natalka zrobi te ludziki, to nam na pewno wam pokażę. Przymierzysz kapcie? Potrzebujesz nożyczki do tego chyba. Super. Piękne. Jake oczywiście już szaleje. On chciał je zabrać stąd. Dobra, będę kończyła teraz. W ogóle dzisiaj biżuterii nic nie zrobiłam. Cały dzień nas nie było. Która jest teraz godzina? Nie uwierzycie, która jest godzina. Godzina jest 19:19. Nie wiem, czy będzie widać, czy nie. Nie widać. Ale jest 19:19. O, widzicie? Jest po 7. A wyszłyśmy z domu o 11. Co to jest napisane? O, advanced. Nie. Skill level. A no tak. Właśnie Natalka mi pokazała, że to ma trzy te gwiazdki, że to będzie trudne. Dasz radę, Natalia. Na pewno dasz radę, na 100%. Dobra, będę kończyć, bo znowu mi bateria tutaj miga. Dziękuję, że byliście, dziękuję, że oglądaliście i do zobaczenia w następnym. Pa!
You said it was the last time, but you keep coming back to tell me sorry that you take back all the things you said just to hurt me. Our love just went cold, but I'm still burning. Our love just went cold. Why? I keep on making the same mistake.